Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj przekaz, jak przepisać swoją matrycę. Pamiętacie, mówiłam Wam, że nie można wyjść z matrycy. Ją można nową stworzyć. I dzisiaj będzie informacja, jak to zrobić. cztery D. Rzeczywistość jako kod cyfrowy i wolność wyboru. Żyjemy w niesamowitym czasie, w którym granice między nauką a filozofią stają się coraz cieńsze. To, o czym kiedyś mówili mistycy, potwierdzają dziś fizycy, neurobiolodzy i badacze świadomości. Jeśli trochę odejdziesz od zwykłego obrazu świata, możesz zobaczyć, rzeczywistość nie jest stałą materią, ale przepływem informacji, podobnym do gigantycznego programu cyfrowego. Wszystko wokół, od atomów po myśl, ma charakter częstotliwości. Energia wibruje z różnymi prędkościami, tworząc obraz świata, który postrzegamy jako rzeczywistość. Naukowcy już wiedzą, że tak naprawdę nie widzimy samego świata, a jedynie interpretację danych stworzoną przez nasz mózg. Oczy są czujnikami, a mózg dekoderem. Przekłada energię na obrazy, dźwięki, zapachy. Oznacza to, że każda osoba żyje we własnej wersji rzeczywistości, w swoim kodzie postrzegania. Tutaj i zaczyna się przejście do czwartego wymiaru, cztery D. Stanu, w którym człowiek zaczyna zdawać sobie sprawę, że on sam jest programistą swojej percepcji. Przestajemy być pionkami w grze okoliczności zewnętrznych i zaczynamy dostrzegać wzorce. Wszystko, co nam się przydarza, jest odpowiedzią na wewnętrzny kod myśli, przekonań i emocji.
Kiedy zmienisz uwagę, przepiszesz kod. Kiedy zdecydujesz się nie walczyć, a obserwować, system jest odbudowywany. Kiedy zamiast strachu wybierasz zainteresowanie, matryca reaguje nowym scenariuszem. Na poziomie fizyki kwantowej brzmi to prosto. Obserwator wpływa na obserwowane. Eksperymenty z podwójną szczeliną pokazują, cząstka zachowuje się inaczej w zależności od tego, czy dana osoba na nią patrzy. Świadomość nie tylko naprawia świat, bierze udział w jego tworzeniu. Jak to się dzieje? Jeśli wyobrażamy sobie rzeczywistość jako pole informacji, świadomość jest promieniem reflektora, który oświetla tylko część tego pola. Wszystko, co wpada w światło uwagi, zaczyna się manifestować, nabiera formy, znaczenia, wydarzeń. Wszystko, co pozostaje w ciemności, nie istnieje dla obserwatora. Kiedy myślisz, czujesz, reagujesz, dosłownie kodujesz przestrzeń. Twoje myśli to impulsy, wibracje w polu elektromagnetycznym, które rezonują z podobnymi częstotliwościami. To, co promieniujesz, dostajesz z powrotem jako odbicie. Na poziomie neuronauki proces ten wygląda następująco. Mózg nie tylko rejestruje informacje, ale aktywnie uzupełnia obraz świata. Wypełnia luki, interpretuje dane, dostosowuje rzeczywistość do swoich oczekiwań. Dlatego dwie osoby mogą patrzeć na to samo i widzieć zupełnie coś innego. Uczestniczymy w tworzeniu świata w każdej sekundzie, nie przez działanie, ale przez sam fakt percepcji. Kiedy skupiasz się na strachu, wzmacniasz jego pole. Wybierając wdzięczność, aktywujesz częstotliwości, w których rzeczywistość reaguje ciepłem i wsparciem. Świadomość jest interfejsem między nieskończonym potencjałem wszechświata a Twoim osobistym doświadczeniem. Nie żyjesz tylko w świecie. Świat żyje w Tobie i reaguje na każdy ruch Twojej uwagi. To jest sedno cztery D. Nie zmieniaj zewnętrznego, ale zmieniaj punkt percepcji. Nie naprawiaj świata, ale poszerzaj uważność. Nie szukaj odpowiedzi z zewnątrz, ale poczuj, że wszystko jest już w środku, w kodzie Twojej świadomości.
cztery D to nie inne miejsce, to inna częstotliwość percepcji. To przestrzeń, w której przestajesz być pionkiem na szachownicy, a stajesz się kimś, kto widzi całą grę. Gdzie nie walczysz już z rzeczywistością, lecz wybierasz jej formę. Gdzie myśl jest rozkazem, a uwaga jest promieniem światła. I to jest chyba główna wolność, możliwość świadomego tworzenia swojego życia poprzez kod, poprzez czystość uwagi, jasność intencji i wewnętrzną ciszę obserwatora. Chcesz? Zmień częstotliwość i cały świat odbuduje się razem z tobą. Ponieważ w cyfrowej rzeczywistości wszystko, co widzisz, jest odpowiedzią na to, kim teraz jesteś. Moi drodzy, moim zdaniem to jest po prostu przecudowny przekaz. Wszystko tak jasno i przezroczysto przedstawione. Jak zmieniać swoje życie, jak zmieniać swoją rzeczywistość. Przez zmianę świadomości. Żyjesz w tym świecie, ale nie od tego świata. To naprawdę jest proste, kiedy jesteś całkowicie już wolny od wszystkich programów, wszystkich ograniczeń, nieprzywiązany do nikogo, do niczego i tylko tworzysz swój własny świat. Róbcie to, chociażby spróbujcie, zobaczycie, jak zmieni się wasze życie. Z wami była Irina.